A ma jakieś propozycje dla kobiet, pani zdaniem, Sławomir Mentzen?
Moim zdaniem tak. Ja <laughs> na przykład, no według mnie, jeżeli ja, mój mąż, bo ja już powiedzmy trochę inaczej działam, ale jeżeli mój mąż, jak ja miałam małe dzieci, byłby w stanie zapewnić mojej rodzinie po prostu byt, nie cuda, ale po prostu spokojne utrzymanie, ja bym była przeszczęśliwa, mogąc się zająć dziećmi przynajmniej do wieku szkolnego.
Na przykład?
I bardzo o tym marzyłam. Ja byłam przemęczona, goniliśmy w piętkę, żeby coś zapłacić za mieszkanie, za gaz, za i tak, i tak dalej, i tak dalej. Także, o Ewa, hej!
Panie europoseł? To może jeszcze tylko krótko zapytam. Słyszała pani na pewno wypowiedź Sławomira Mentzena o gwałcie w kanale Zero.
Tak, słyszałam, ale ja słyszałam całą wypowiedź i proszę pana, to jest tak, no to jest trochę wyrwane z kontekstu.
Co pani myśli na ten temat? No właśnie.
Ja osobiście uważam, jeżeli chodzi o aborcję, bo nie z każdym się ze, we wszystkim zgadzam, że powiedzmy w takich wypadkach wyjątkowych, jak zagrożenie życia kobiety albo no, z gwałtu, to też no, to jest straszne, ale powinny mieć kobiety przynajmniej możliwość jakby decyzji, ale powinny mieć też jakąś taką opcję porozmawiania z psychologiem może, może nie każdy sobie zdaje sprawę, co będzie, jak będzie żył z tym, że tą ciążę usunie, bo to naprawdę to jest obciążenie dla, dla całego organizmu, dla naszych komórek i tak dalej. Także, znaczy w sensie takim psychicznym mówię cały czas, że ta pamięć komórkowa jest.
Dlaczego pani jest tutaj? Dlaczego pani popiera Sławomira Mentzena?
Trudno powiedzieć, czy popieram. Na pewno zastanawiam się, na kogo głosować, więc przyszłam tutaj, bo jestem z Wieliczki i jest Sławomir Mentzen, więc słucham, co ma do powiedzenia.
Słyszała pani coś o jego programie, o jakichś jego propozycjach? Może pani coś wymienić? Coś panią urzekło?
Wie pani, wie pan co, ja mam takie trochę bardziej konserwatywne poglądy, na pewno nie bardzo lewicowe, czyli na pewno coś bardziej prorodzinnego, czyli to, co, co tutaj często jest atakowane ostatnio, rodzina, Kościół też jest atakowany, myślę, i, i myślę, że bardziej w kierunku takiej e, też jego przebojowości, bo jest taki dosyć bardziej przebojowy od pozostałych e, kandydatów.
Myśli, myśli pani, że coś dla kobiet mógłby specjalnego przygotować Sławomir Mentzen? Albo coś powiedział na ten temat, pani zdaniem?
Dla kobiet, ale co można dla kobiet przygotować? No myślę, że no, no nie jesteśmy w średniowieczu, no kobietom nie jest teraz źle. Pracujemy, e, wychowujemy dzieci, no jeśli chodzi o politykę prorodzinną, myślę, że nie jest wcale tak źle u nas w Polsce.
Dlaczego państwo jesteście na wiecu Sławomira Mentzena?
No, bo to jest nasz kandydat.
Ale co w jego programie państwa jest, państwa zdaniem jest najważniejsze?
E, wnuczek ma dwadzieścia pięć lat i on przed całą rodziną kieruje, żeby my na Mentzena.
Mhm. Ale co mówi? Jakich używa argumentów?
No to opowiadać. <laughs> No lepiej wie, ale nie chcę mówić.
Najlepszy kandydat z tych prezentowanych.
Mentzen.
Państwa zdaniem dobrze zrobił Sławomir Mentzen, że nie pojechał wczoraj do Końskich, że nie próbował się dostać na, na tą debatę?
Znaczy ja myślę, że on by pojechał, tylko on nie mógł pojechać. Był za daleko od miejsca, za późno był poinformowany. Gdyby mógł, na pewno by był na tej debacie.
I pół, dwie godziny to nie zdążył, żeby zajechać. Nie da rady.
Tak.
Wcześniej powinien być dzień wcześniej chociaż poinformowany, to na pewno by pojechał. A to nie mógłby jechać znowu, bo tu musiał przyjść.
Był umówiony, tak, był umówiony gdzie indziej, to.
Ta program mają.
Tak, tak. Czy Państwa zdaniem Mentzen może zrealizować cały swój program, czy on za dużo obiecuje? Czy on za dużo mówi o podatkach, o likwidacji zusu, o służbie zdrowia? Czy on faktycznie może to zrealizować, Państwa zdaniem?
No, dla mnie, żeby ten ZUS był podatek zniesiony, ja dlatego chcę.
Jeszcze tylko zapytam krótko...
Dla emerytów.
Jeszcze tylko krótko zapytam o sprawy światopoglądowe. Na pewno Państwo słyszeliście wypowiedzi Sławomira Mentzena o aborcji, o y, również związkach jednopłciowych. Popieracie Państwo go w tym? Uważacie Państwo, że ma rację?
Tak, tak, ma rację.
Czy jest jakaś propozycja Sławomira Mentzena dla kobiet, Pani zdaniem?
E, powiem szczerze, że myślę, że no, kobieta jak każdy człowiek przede wszystkim e, no, tutaj z, z tego programu na pewno może skorzystać. E, No i myślę, że, że tutaj jeśli chodzi o te najbardziej podstawowe kwestie, no to jak najbardziej Sławomir Mentzen jest odpowiednim kandydatem, żeby również i kobiety głosowały. Ja nie widzę tutaj żadnych powodów, żeby nie.
Myślicie, że Sławomir Mentzen może nie zrealizować swojego programu po wyborach, czy będzie konsekwentny, gdyby został prezydentem? Czy za dużo obiecuje?
Na przykład ja sobie zdaję z tego sprawę, że może się okazać tak, że niektóre rzeczy nie będą w pełni zrealizowane tak, jak są one przedstawione. E, Ale jakoś tak, no ja mam poczucie, że, że Sławomiro, Sławomirowi Mentzenowi można zaufać tutaj i że na pewno będzie się starał, żeby spełnić e, te swoje wszystkie postulaty.
Dlaczego pani popiera Sławomira Mentzena?
Podoba mi się generalnie program. Jest, popieram Konfederację za to, że nie są tacy standardowi, są po prostu inni, oferują coś innego, coś, czego nie ma na polskiej scenie politycznej. Więc chciałabym, żeby jednak coś w tym państwie naszym zmieniło się na lepsze po prostu.
A co w tym programie to jest pani zdaniem najważniejsze? Co panią urzekło albo najbardziej interesuje?
No na pewno nie takie pozwalanie na wszystko wszystkim, tak? Wiadomo, każdy ma mieć swoje prawa, ale wszystko w granicach praw moich, w granicach praw innych ludzi. Żeby po prostu prawa innych nie przechodziły na granice moich, tak? Że y, też kwestia tego y, na przykład właśnie imigrantów, kwestia y, Ukrainy, której się pozwoliło na zbyt dużo.
Dlaczego pani popiera Sławomira Mentzena?
E, przede wszystkim e, z jego poglądu na temat podatków E, mam w rodzinie samych przedsiębiorców, więc to na pewno e, mnie najbardziej przekonuje. No i oczywiście granice szczelne, głównie dlatego.
Jak pani zdaniem Sławomir Mentzen mógłby zrealizować to wszystko, na przykład obniżyć podatki? Widzi pani jakąś możliwość? Dużo ekspertów, ekonomistów mówi, że no, będzie to bardzo trudne.
No na pewno, raczej chodzi o to, żeby się dogadać ze wszystkimi w rządzie i żeby... Mm, no głównie o to, tak, żeby się z nimi wszystkimi dogadać.
Czy Sławomir Mentzen ma jakieś propozycje dla kobiet, pani zdaniem? Coś w jego programie jest skierowanie do właśnie kobiecej części elektoratu?
E, ja mam w rodzinie same kobiety i wszystkie są przedsiębiorcami, dlatego ta rzecz też jest dla nich.
Jeszcze tylko zapytam krótko o sprawy światopoglądowe. Na pewno słyszała pani wypowiedź Sławomira Mentzena o zakazie aborcji pochodzącej z gwałtu, ciąży oczywiście. Czy pani popiera Mentzena w tym, czy to jest zbyt radykalna opinia pani zdaniem?
Znaczy, e, w sumie to tak, tylko e, może niektóre, w niektórych sytuacjach e, byłyby dopuszczalne aborcje, ale ogólnie to nie sądzę, żeby były dla każdego tak po prostu z zachcianki.
Dlaczego państwo jesteście na wiecu Sławomira Mentzena?
Bo nam odpowiada jego program i chcemy coś zmienić w Polsce, żeby wreszcie odsunąć te dwie władze, bo już mamy ich dość po prostu.
A co z jego programu jest najważniejsze? Co państwa najbardziej zaciekawiło?
No to e, ciekawi nas, że chcą, e, chce odrzucić Zielony Ład, e, że chce suwerennej Polski, że jest za patriotyczną Polską, przeciwko aborcji, później no, chce obniżyć podatki, chce dbać o przedsiębiorców, no, uprościć podatki.
Uprościć podatki. To jest bardzo ważne.
A jak można uprościć te podatki, państwa zdaniem? Jak można sprawić...
No, trzeba je niestety od nowa napisać. Uchwały, ustawy podatkowe.
No a, a, a powiedział, że ma napisaną już ustawę podatkową, no, nowy program podatkowy, no więc czekamy, że, że to prawo podatkowe będzie łatwiejsze dla przedsiębiorców.
Popełnił błąd, że wczoraj nie wcisnął się Sławomir Mentzen na debaty?
Uważam, że nie, bo to już uwłacza godności wszelakiej po prostu. To jest skandal to, co się dzieje. Ogłoszenie debaty dwie godziny przed rozpoczęciem w jakiejś miejscowości nie wiadomo jakiej. Znaczy nic nie mam do Końskich, ale po prostu to jest śmieszne, to jest żenujące.
A jeśli chodzi o wypowiedź Sławomira Mentzena czy tych spraw światopoglądowych, na przykład gwałtu, na pewno państwo słyszeliście tą wypowiedź.
Tak, tak, tak.
Co państwo myślicie na ten temat?
Znaczy ja uważam, że to są często, znaczy każdy czasem ma jakieś emocjonalne wypowiedzi, ale ja doceniam u Sławomira Mentzena to, że nie zmienia poglądów.